Zaglądamy na piłkarskie boiska. W dziewiątej kolejce spotkań czwartej ligi Grupy Lubuskiej Tęcza na wyjeździe zmierzyła się z zespołem Piast Iłowa. Mecz zakończył się remisem jeden do jednego, jedyną bramkę dla krośnieńskiego zespołu zdobył Kamil Markiewicz. Jednak rozgrywki ligowe to nie wszystko. W środku tygodnia na spragnionych piłkarskich emocji czekał mecz pucharowy. I to nie byle jaki mecz. Na stadion przy ulicy Pocztowej przyjechał czwartoligowy zespół Kariny Gubin, który w lidze zajmuje trzecią pozycję, tracąc zaledwie punkt do lidera i wicelidera. Derby powiatu krośnieńskiego w trzeciej rundzie Pucharu Polski zakończyły się zdecydowaną porażką Tęczy zero do ośmiu. Nie było to dobre pucharowe losowanie dla ekipy z Krosna Odrzańskiego.
Trafiliśmy na, na, że tak powiem, derbowy pojedynek z zespołem, który no, ma aspiracje walki o awans do, do, do trzeciej ligi i na pewno to spotkanie nie, nie było łatwe, tak? Niemniej jednak yy, trzeba było to spotkanie rozegrać. Gdzieś tam nie, nie mamy kadry zbyt, zbyt dużej, żeby móc rotować zawodnikami, dlatego no dzisiaj nawet praktycznie była goła, goła jedenastka, która, która musiała grać cały mecz i, i no dla nas w tym momencie ważniejsza jest na pewno liga niż, niż puchar.
Już w sobotę kolejny mecz Tęcza rozegra o godzinie dwunastej na stadionie przy Pocztowej, a ich rywalem będzie Korona Kożuchów.
Każda z drużyn czwartoligowych ma tyle samo czasu na zregenerowanie się. Nie było dzisiaj trzech zawodników, czy czterech nawet, którzy dołączą do nas w meczu ligowym i myślę, że tutaj na pewno to będzie zupełnie inny mecz niż, niż ten, który był dzisiaj.
Tęcza Homanit Krosno Odrzańskie po dziewięciu kolejkach zajmuje piętnastą pozycję w lidze. Po dwóch zwycięstwach, dwóch remisach i czterech porażkach Tęcza ma na swoim koncie osiem punktów.